O, jesteście. Siemanko, w, w pierwszym odcinku pokażcie fanarty. I dziś będą takie fanarty, nikt ich nie. Pewnie wszyscy będą takie. Okej, zaraz wrócę. A, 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 o, o, a, a, o, jest kano. A, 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 a. Minecraft bo jest zepsuty. Creeper kont- kontra Slenderman. Jest Slenderman taki ołówkowy. E, e, Jak ktoś chce ten Slenderman, no to niech zapisze. No i zostawi lajka. E, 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 e. To jest jak się przestraszyłam Freddy'ego. Jak to jest coś, to scena, to niech też zapisze. <laughs> Krwawie! A podarta dlatego, co Freddy, no to musi być podarta. Freddy, Freddy mi ją podał. To jest jak ja gram na PlayStation cztery, ale trzy, ale tak dziwnego pana wziął. A to jest po prostu jak on idzie, a, a Steve ma taką kapsułę, co bohaterów, bo co jak bohaterzy są blisko. No okej. Okay. Zostawcie lajki, jak wam się podoba. I do zobaczenia do kolejnego odcinka fanartów.